Czy żyjesz pełną piersią? Bo tak jak oddychasz, tak właśnie żyjesz. Czy zadajesz sobie to pytanie dotyczące związku jakości życia z jakością i sposobem Twojego oddychania? Niektórzy przychodzą do mnie na zajęcia właśnie na sesje oddechowe, grupowe czy indywidualne i mówią, że chcą nauczyć się oddychać. A ja im wtedy odpowiadam, każdy z nas umie oddychać. Ty też umiesz oddychać. Twoje ciało świetnie umie oddychać. To, co jest potrzebne, to uwolnienie ciała, uwolnienie emocji, uwolnienie duszy i umysłu od tego, co przeszkadza wziąć oddech w pełni i w pełni cieszyć się życiem. Więc właśnie na sesjach oddechowych, zarówno grupowych, jak i indywidualnych, możesz uwolnić, możesz uzdrowić swoje traumy. Traumy ze swojego dzieciństwa albo traumy też przekazywane z pokolenia na pokolenia. Możesz oczyścić bieżące skutki trudnego, stresującego życia. Możesz oczyścić, uzdrowić szkodliwe przekonania, myśli, czyli to, co się dzieje na poziomie intelektualnym, mentalnym. I sesje oddechowe, uwaga, też mogą ułatwić oczyszczenie się na poziomie fizjologicznym. Niektórym nawet udaje się schudnąć bezpośrednio w wyniku sesji oddechowych. Zapraszam gorąco na sesje oddechowe, które robię od 20 lat, prowadzę od 20 lat, gdzie oddech jest tym, specjalne techniki oddechowe są tym podstawowym narzędziem do wewnętrznej, transformującej pracy. Czasami też zapraszam do współpracy muzyków, którzy tworząc przepiękne wibracje dźwięku, pomagają uczynić ten proces jeszcze głębszy, jeszcze skuteczniejszy. Ja osobiście niezwykle cenię tę metodę, sama jej się poddaję od ponad 20 lat i ciągle odkrywam dla samej siebie również jej niezwykle głębokie i skuteczne działanie.
I kiedy obserwuję, jak ludzie stają się nowymi ludźmi, takimi, jakimi sami chcą. Więc jeżeli chcesz odzyskać siebie prawdziwego, prawdziwą, jeżeli chcesz odzyskać, czy też uzyskać, albo dopiero osiągnąć to życie takie, o jakim marzysz, z czystym sercem, zapraszam. Gwarantuję rezultaty.